Siemaneczko, z tej strony Ender Dragon 300 i chciałbym wam dzisiaj przedstawić Hero Factory, tak? Przeze mnie zbudowanego, że tak powiem, robota. I on się nazywa Core Hunter, tak? Tak wygląda. Ma on broń, elektryczne pole. No i, że tak powiem, można je odczepić. Tak wygląda odczepione. Zrobię małą przerwę i wam przedstawię go, że tak powiem, jak się go buduje, speed build. Pierwsze, czym się zajmiemy, to noga. Teraz, poczekajcie, muszę na chwilę oprzeć. Potrzebne są nam takie części. Jedna srebrna noga, jeden czarny do budowy nogi, jeden szary taki, zielony pancerz i od pazurów. Taki. Dobrze, no to zacznę. No i trzeba zrobić dwie takie nogi, tylko że ja źle dałem pazurki i tak. Tak to ma wyglądać, tak nogi dwie. Teraz zajmiemy się pancerzem. Tak oto on się prezentuje. Potrzebny nam jest tułów, klata, pancerz na klatę. Bierzemy, robimy tak i tak. Jak widzicie, mamy już trzy części. Teraz ręka, jedna. Potrzebne nam są takie części. A, przepraszam was. Co tutaj było?
Mamy już naszą rączkę. <clears throat> Teraz drugą, z bronią. Ta rączka zajmuje najwięcej czasu. Może ja zrobię o tak właśnie. Już od razu zmontuję ten ogień z boku. Tak. Robimy coś takiego. To jest jeden, dwa od Voltixa, jeden i ostrze niebieskie. No i dajemy tutaj, <clears throat> zmniejszamy rączkę, tak i tak. I dajemy tutaj taką łapę. I tak wygląda ta rączka. Głowa. Potrzebne są dwie rzeczy. Taka główka z Brain Attacka i jeszcze hełm Furno. Ostatnią rzeczą, jaką trzeba zrobić, to właśnie tył Core Huntera. Potrzebne są nam takie coś. Taki dynks. Dobra, zbrojka. Takie coś. Mamy takie coś. I zaginamy to. <clears throat> Dobra. Jak już zrobiliśmy to, łączymy z pancerzem. O. <clears throat> Dajemy broń. Rękę z bronią. Można to odszczepić, jak komuś przeszkadza. O. <clears throat> Głowę doczepiamy, główkę. Czekajcie.
Rękę dajemy. Nogę. I drugą. I to już koniec naszej pracy i tak powstaje Core Hunter. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dobijcie 10 łapek w